A dziś w programie m.in. zobaczymy, ile będzie kosztować nowa siedziba Urzędu Marszałkowskiego. Docelowo ma on się przenieść tu, do bramy miasta.
Trudno jest mi dzisiaj znaleźć na mapie Łodzi lepszej lokalizacji niż ta dla siedziby Urzędu Marszałkowskiego.
Przekażemy też dobre informacje dla mieszkańców Widzewa, bo powstaną tu dwa bezkolizyjne przejazdy kolejowe. Zapadła decyzja Ministerstwa Infrastruktury.
Wreszcie merytorycznie obroniliśmy, jak ważne są te dwa przejazdy dla Łodzi.
Zajrzymy też na ulicę Cmentarną, która znów jest w przebudowie.
No, może w końcu będzie dobrze.
Więcej szczegółów już za chwilę. Tomasz Bogołębski, kłaniam się nisko, witam i zapraszam. Przebudowa ulicy Cmentarnej rodziła się w bólach. Przetarg obejmował także równie pechową Legionów. Pierwotna data zakończenia prac wrzesień 2023. Udało się prawie rok po czasie i pół roku po ostatecznym terminie rozliczenia inwestycji przez Unię Europejską. Jeśli ktoś liczył na trwałość, to zimą mógł poczuć zawód.
Nie dosyć, że bardzo długo to trwało, to jeszcze zostało sfuszerowane.
Taki stan nawierzchni po kilku miesiącach od zakończenia prac dziwi, choć nie wszystkich.
Ja w tej branży pracowałem kupę lat. I jak nie ma dobrej podbudowy i świeżej, a tu przywożono beton, on leżał całą noc. On się utleniał. Rano przychodzili, był skamieniały, rozbijali go młotami. No i taka podsypka, no.
Czy akurat na tym polegał błąd wykonawczy? Nie wiadomo, wiadomo, że jest źle.
Monitorujemy tę sprawę. Obecnie prowadzone są badania geologiczne, specjalne odwierty, które pozwolą przygotować się do zaplanowania robót naprawczych.
Prace naprawcze ruszyły w poniedziałek bez wcześniejszych informacji z wprowadzaną na prędce organizacją ruchu.
No, może w końcu będzie dobrze.
Sęk w tym, że prace są wykonywane w dokładnie tej samej technologii co poprzednio i zgodnie z poprzednim projektem, który zdaniem wykonawcy jest zły.
Mamy pewną obawę związaną z rozwiązaniem projektowym, które zawiera szereg poważnych błędów.
Które to rozwiązanie nie gwarantuje trwałości nawierzchni i mogą one prowadzić do jej ponownej degradacji.
Obawy potwierdza ekspertyza zlecona przez wykonawcę Politechnice Warszawskiej. Mimo to kostkę wymieniamy na kostkę.
No nie wiem dlaczego, to jest trudne do wytłumaczenia, bo przecież są inne metody dzisiaj.
Miasto twierdzi, że rezygnację z kostki rozważało.
Pytaliśmy się również konserwatora, czy możemy zmienić technologię, aby wykonać nawierzchnię choćby z betonu, tak jak na dalszym odcinku. Natomiast z racji tego chronionego obszaru konserwator nie wyraził na to zgody.
Nasze dzisiejsze spotkanie z konserwatorem w ostatniej chwili odwołano. Nie zmienia to jednak faktu, że ten fragment Cmentarnej w kostce potwierdza także miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, przygotowany przez miasto i przegłosowany przez łódzkich radnych. Na kostkowej przepychance najbardziej tracą mieszkańcy.
I znowu tramwajem.
Ale w ogóle ani autobusu nie puścili, nic nie puścili.
A przypadek ulicy Cmentarnej niestety nie jest wyjątkiem.
Jak na Placu Wolności. To ja tam też widzę, co się dzieje.
Tak jak w Jaraczach.
Utrudnienia na Cmentarnej są planowane na około 1,5 miesiąca. Miasto za tę naprawę nie płaci. Ulica jest jeszcze na gwarancji. A teraz w naszym programie z kamerą przenosimy się na Widzew. Przejazd na ulicy Malowniczej dla okolicznych mieszkańców codzienny koszmar i stracone godziny najpierw o poranku i potem podczas popołudniowych powrotów.
Do szkoły się spóźniamy notorycznie. Kiedyś była tutaj postój, że 40 minut musiałyśmy stać, także raz, drugi, trzeci raz spóźniłyśmy się do szkoły. W ciągu roku to jest kilkanaście razy nawet. Musimy dużo wcześniej, nie mówiąc o wizytach u lekarza, to już jest, do lekarza mam 5 minut powiedzmy, mogę dojechać, a jadę tutaj przez godzinę.
Sytuacja od momentu remontu linii Łódź-Warszawa jeszcze się pogorszyła.
25 minut to jest mój rekord w każdym bądź razie. To miałem 4 pociągi, osobowy, jeden towarowy.
Dziś ta trasa to jedna z najbardziej obleganych linii kolejowych w Polsce.
16,5 godziny zamknięty przejazd na dobę to jest naprawdę bardzo długi czas.
Mieszkańcy Widzewa na rozwiązanie problemu czekają od ponad dekady. Dziś mogą odetchnąć z ulgą. Obietnice wyborcze jeszcze z roku 2018 doczekają się realizacji.
Otrzymaliśmy zielone światło od Ministerstwa Infrastruktury na realizację dwóch bezkolizyjnych przejazdów na Widzewie.
Na ulicy Malowniczej powstanie wiadukt kolejowy, na przedłużeniu Hetmańskiej do Frezjowej tunel.
Wreszcie merytorycznie obroniliśmy, jak ważne są te dwa przejazdy dla Łodzi.
Do konkursu organizowanego przez PKP PLK zgłoszono 51 przejazdów, wybrano 16. Łódź niewątpliwie wygrała.
Gdyby nie ta inwestycja, Sytuacja dla mieszkańców tylko by się pogarszała.
Całkowity koszt obu bezkolizyjnych przejazdów to około 100 milionów złotych. 1/3 tej kwoty pokryje kolej, reszta będzie pochodziła z miejskiej kasy.
Mamy koncepcję, mamy program funkcjonalno-użytkowy, mamy decyzję środowiskową. Chcemy na przełomie września i października ogłosić dwa postępowania przetargowe w trybie zaprojektuj i wybuduj. Przyszły rok byłby czasem na przygotowanie odpowiednich projektów i uzyskanie pozwolenia na budowę i chcielibyśmy zacząć te dwie inwestycje, już wbić tą symboliczną łopatę na początku 2027 roku.
Bezkolizyjne przejazdy w Łódzkiem powstaną także w Justynowie oraz w Pabianicach. A teraz w programie zajmiemy się nową siedzibą Urzędu Marszałkowskiego. Decyzja 2 tygodnie temu przeszła jednogłośnie przez Zarząd Województwa Łódzkiego. Mimo to do ostatniej chwili uchwała nie była publicznie dostępna, radni dostali ją do ręki dopiero w dniu sesji Sejmiku Województwa Łódzkiego.
W sprawie wyrażenia zgody na nabycie prawa własności nieruchomości położonej w Łodzi przy ulicy Pułkownika Jana Kilińskiego 66A.
Nieruchomość przy Kilińskiego 66A to ten budynek funkcjonujący pod nazwą Brama Miasta.
Trudno jest mi dzisiaj znaleźć na mapie Łodzi lepszej lokalizacji niż ta dla siedziby Urzędu Marszałkowskiego.
Projekt uchwały zakłada, że nieruchomość zostanie nabyta za 160 milionów złotych.
Nieruchomość będzie kupowana z wyposażeniem, pełnym wyposażeniem tej nieruchomości.
Wydaje się, że to nie jest zła transakcja pod tym kątem, że koszty funkcjonowania obecnych siedzib Urzędu Marszałkowskiego są dość duże.
Przeniesienie rozsianych po mieście jednostek Urzędu Marszałkowskiego to oszczędność rzędu 95 milionów złotych, z czego 70 to koszt napraw i remontów wynikających z konieczności dostosowania obecnych budynków do obowiązujących przepisów.
Ja jestem przekonana, że bliskość dworca jest również atutem, ponieważ wielu pracowników Urzędu Marszałkowskiego to są mieszkańcy województwa, nie tylko stolicy miasta Łodzi.
Decyzja zarządu i przygotowana uchwała zaskoczyła także część koalicyjnych polityków, przede wszystkim tych z Piotrkowskiej 104, szczególnie że Urząd Miasta Łodzi też rozważał tę lokalizację, a to nieruchomość zlokalizowana na terenie specjalnej strefy rewitalizacji, więc obowiązuje tu prawo pierwokupu przysługujące Urzędowi Miasta Łodzi.
Miasto Łódź również od dłuższego czasu analizuje możliwości przeniesienia swojej siedziby do bardziej funkcjonalnego obiektu. Wśród tych rozważanych wielu lokalizacji była m.in. Brama Miasta. Zdecydowaliśmy jednak, że nie skorzystamy z przysługującego prawa pierwokupu.
Procedowaną uchwałę poparło 16 radnych, przeciw głosowało 11, 3 było nieobecnych, 3 nie zabrało w tej sprawie głosu.
A dziś w programie to już wszystko. Do zobaczenia jak zwykle, nie za tydzień, a za 2 tygodnie i o zmienionej porze. Zamiast 17:50 widzimy się o 21:50, ale niezmiennie na antenie telewizji TOYA i jak zwykle w środę. Do zobaczenia.